Prawie dopływamy. Słuchajcie, ja tutaj się zakręcę w kółko.
Czyli tu jesteśmy.
Zaraz
Ja słyszę, słyszę mewy. Na, na, son, na sonarze coś jest, czy pusto?
Zwalniamy. Są, są rybki. O, są rybki. Ja zwalniam na maksa. Słuchajcie, rzucajcie trollingi, ja zakręcam łódź w kółko.
Dobra.
I próbuję.
Kurczę, jeśli coś ciekawego się, wyda- się tu wydarzy, to klip wideo chociażby nagram, to też będzie coś. Jaka jest głębokość?
Yy, już ci mówię. sto metrów.
I przy sto metrów i przy ilu węzłach nie, sp- nie sprawdziłeś, sonar działał, nie? Jak szybko płynąłeś?
Yy, wiesz co, nie zauważyłem. Zobaczyłem rybki, więc szybko dzisiaj.
Mhm, okej, okej, dobra. Dobra. No dzisiaj szybko to sto metrów, czyli no dosyć, dosyć głęboko pod nami. trzystugramowy ciężarek snapper, a nawet do połowy, do połowy już nie, nie dobijamy, już siedemdziesiąt osiem metrów. O kurde. To to będzie ponad sto metrów chyba, na to wychodzi. Yy, to w zasadzie ten, yy, ustaw prędkość trollingową i to jest zazwyczaj zestawy, nie?
Tak, dokładnie. Tylko chcę, wiesz co, ten skręt jakoś tak w miarę wyłapać. Żeby to szło.
Ja pie-, ja pierdzielę, to jest sto dwadzieścia metrów?
Dobra.
Nie wiem, czy mi żyłki starczy.
Zobaczymy.
sto dwa, sto dwanaście i dziewięć, ale żyłki sto trzydzieści trzy zeszło. Dobra, jedna wędka.
Ale to rzucajcie, rzucajcie blisko, dosłownie na pięć metrów.
E, tak, to, to wiadomo, to wiadomo.
Że...
Ja dokładnie tak, dokładnie tak. To zresztą w trakcie opadu może nastąpić branie, także... Dobra, e, grunt w wodzie, spinning już też. Czyli, czyli, czyli widzisz, miks i w tym miejscu ponownie ławica, czyli tu już wiemy, że w miksie jest ok, w słonce jest lipa.
No ale jest godzina piąta dwadzieścia osiem rano, nie?
Mhm.
Także... O i zobacz, teraz przed tobą yy, tuńczyki wyskakują. Na wprost wyspy, tak jak słonko.
Ja nie widzę jeszcze nic, totalnie nie widzę. Nie widzę. Słonko, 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 wi-, no widzę wyspę, ale nie widzę tuńczyków.
Tuż za wyspę. Wyskakują.
Ale siedzi pierwsza ryba.
Pięknie, brawo. <laughs> O to chodzi.
U mnie jeszcze cisza.
U mnie jeszcze opada, ale to chyba już wystarczy.
Znaczy spu-, spu-, spuszczacie do, do, do samego dna, czy?
Nie, nie, Paweł, ja mam pięćdziesiąt.
A, to ja, dobra, też zamykam, to ja niepotrzebnie do samego dna czekałem, kurnia.
Nie, nie, no nie ma, nie ma, nie ma sensu, wiesz.
Aha. Okej.
Aha, A ja ci, ja, gdzie mam drugą wędkę? A ona jest nieuzbrojona. O, panie.
To chyba co? Chyba grunt, Dawid, tak u ciebie?
Nie wiem, coś małego.
Tak szybko żeś wyjął? sto jedenaście kilo? Ale szybko. Ale szybko ty. Ile to trwało? No.
Nie, chwila. No, nie walczył w ogóle.
Popatrz, popatrz. Ale jaja. Ładnie.
Eee, bonus za wspólne wędkowanie sześćset expa.
Branie mam, branie mam, branie mam, branie mam również dostałem na...
To
Branie mam na, branie mam na spinning. Eee, kręcimy się w kółko? Jak, jak my, Karol, się poruszamy ogólnie?
tak, kółko.
A, e, czyli rozumiem, że nie wiem, skręciłeś na maksa i, i puściłeś, tak?
Dokładnie.
A, okej, czyli tak to działa. Dobra, ja mam branie. E, ryba jest pod nami. Tu jest, to jest, to jest sto dwanaście metrów chyba głębokości w tym miejscu. Plug osiem zero i łańcuch kałamarnic piętnastocentymetrowych niebieskich. Nie wiem co to, ale jest ten już ten e, chwyt taki, który e, informuje, że będzie większa ryba. No, moja ryba tak szybko nie wyjdzie jak, jak u Dawida niestety.
Jakiegoś farta chyba miałem.
sto piętnaście metrów. Tylko że, tylko że ja tutaj prawie do samego dna spuściłem przynętę.
Do niczego idzie.
To też może, może błąd był. Na gruncie to w ogóle na, na samo dno spuściłem. Może też niepotrzebnie. Płynie szybko w moją stronę i to z osiemdziesięciu metrów głębokości idzie, idzie bardzo szybko, bardzo szybko, idzie, idzie po, pod, w sensie w górę. Ze dwadzieścia metrów zrobił. Eee, może być Merlin, jeśli, bo to tak, takie, to już takie coś to... Teraz widzę, jak tuńczyki dopiero wyskakują z wody.
No, no.
Też widziałem.
Tam właśnie na wprost, na wprost tego, nie wiem, czegoś tam na szczycie wyspy.
Eee, dokładnie, coś na szczycie jest, akurat słoneczko tam jest. O, zaczyna walczyć. Zaczyna walczyć.
No i widzisz, Paweł, wystarczy pływać w kółko. <laughs> Wiele nie trzeba.
Znaczy, byś płynął pomału w linii prostej, to tak jak to było u mnie na live'ie, to, to też, też by było branie, bo
No tak, ale wtedy omi-, ominęlibyśmy ławicę, a tak pływamy dookoła niej. O, jest branie.
zgadza się, zgadza się. To, to akurat jest jak, naj, jak najbardziej.
Tak, pływamy koło niej. Pływamy, wiesz, koło, koło ławicy. A ja coś mam, ale coś cienkiego, pół skali tylko.
Nie.
Dawid, jak tam?
No na razie nic. I chyba Karol miałeś branie na drugim y, spinningu. O, też mam branie.
A,
O kur... Oj, ale znowu, znowu odjechał mi na ponad sto metrów. Eee, właśnie nie wiem.
Mniejszego.
Nie wiem, czy tu Karol będzie tutaj mi mógł cokolwiek pomóc, bo żyłka chociaż...
yy, za, na osiemnaście metrów, siedemnaście, szesnaście, piętnaście, czternaście, za chwilę ci pomogę. Czekaj, dziesięć.
Tylko nie wiem, czy to coś da, bo nie jest centralnie pionowo pod, tylko tak pod lekkim skosem. Eee, tak jak, tak jak... O kurczę, tuńczyk u kogoś. A nie, przepraszam, Merlina widzę. Gratu- gratulacje.
A,
A, a.
Gratulacje. Zobaczysz wagę, ale ja zanim się pojawił napis, widziałem, bo się pokazał, wiesz? Się pokazał.
No tak, no. Zawsze będzie się widzieć.
Znaczy, na, napis się pojawia owszem wcześniej, ale widziałem rybę po prostu przed napisem. Jak się... I, I znowu płynie pod powierzchnię. Drugi raz ten robi manewr, chociaż bez takiego mocnego lozowania żyłki, nie mam pojęcia, co to będzie.
Yy, dobra, wchodzę na mostek, powiedz mi, gdzie mam płynąć.
o. A ja też mam?
Tu, tuńczyk. Znaczy, tele...
W prawo.
E, ciężko mnie tak ciebie naprowadzić, jak, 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 jak nie widzisz.
Karolu, weź y, swoją wędkę na dnie, ja ten. Ja mogę tą y, łódką pokierować.
Dobra, dobra. Ale u mnie nic nie bierze w tej chwili. Uciekło. U, ty, ty masz branie.
Jak nie bierze. Wędkę ci się ugina.
Ty masz branie. Ty masz branie.
Ty masz... Ty miałeś branie.
<laughs>
Zobacz lepiej u siebie mówić.
Ale ta tutaj, obok mojej, to też to jest twoja, chyba.
Tak, ale ty miałeś na tej pierwszej z lewej, na pierwszym stanowisku swoim. Miałeś branie.
Ka Karolu, Karolu, czy mam pytanko, czy jak postawię marker na twojej sesji, to ja u siebie będę go potem widział, nie?
Yy, tak, na pewno.
Tak.
Czy... Tak? Ja bym, ja bym poprosił, bo ryba odjeżdża w drugą stronę, poprosił do tyłu jakoś, albo się obróci. No, jest totalny odjazd, jest totalny odjazd, to już nie jest pionowo, tylko to już jest totalny odjazd w drugą stronę. Nie mogę, nie mogę tej ryby zatrzymać w ogóle. Nie mogę, o, to ja, to ja zrobię z tego klip wideo, która godzina jest? dwudziesta czterdzieści trzy, e, bo ja nie mogę nic zrobić. E, w drugą stronę bym poprosił, bo to już pomału się zaczyna robić niebezpieczne, to, to, to co ta ryba robi. E, czyli jakbyś mógł obrócić łajbę i płynąć e, W drugą stronę. No ona, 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 ona się oddala. Zobacz, Dawid, jaki, jak, a ty ciągniesz coś. Tuńczyka.
Ja obracam cały czas, ale prędkość maksymalna pięć procent.
No, obcią, obciążenie swoje robi, bo to, to o kurczę, to, to co robi, to co robi ta ryba, nie mam pojęcia, co to jest w ogóle. E, to
To jest tuńczyk pacyficzny chyba.
tak?
To jest silny i kurde. Tak, bo ten tuńczyk, on podchodzi do góry i on spada w dół cały czas.
E, bo to, to było tak losowanie w pewnym momencie, ale to nie wiem, czy on tak jak Merlin robi tak samo, czy nie.
Cały czas się obracamy.
Podobnie. Płynie do góry i nagle kurde muruje i idzie w dół.
Aha, no to może i tuńczyk. E, może i tuńczyk. E, kurczę. O, to będzie grubo, to będzie grubo.
Ten unikatowy ten silnik.
Tak? E, a,
Jak tam, Paweł, w którą stronę? Dalej w lewo, czy?
e, dalej, dalej, musisz, musisz, musisz jeszcze...
Yy, branie mam.
To i Dawid może cię zmienić. I chyba, chyba, że...
Ja nie mam kapitana.
E, nie, dostałeś kapitana od, od Karola tak jak ja.
Aha.
Wystarczy, że Karol zejdzie na dół i wciśniesz krzyżyk.
Wow!
Kolejny Marlin wyszedł bez walki.
Nie jestem kapitanem. Nie mogę.
Wyskoczył nad wodę w ogóle.
E, jest, jesteś Dawid, bo dostałeś tak jak ja, wiesz?
Sorry,
Cisza, cisza, naciska cisza na panie.
I krzyż, krzyż, krzyżyk wciśnij. Tylko musisz ręce mieć wolne.
No, mam ręce wolne, a pisze, że nie, muszę być kapitanem.
Kurczę, jak to.
Ale była informacja przecież, że dostałeś kapitana. Była.
Mm.
Nie wiem. Bo się wyświetliło, że ja dostałem kapitana i po mnie dostałeś ty też kapitana.
To nie wiem.
Tylko nie możesz wędki w ręku trzymać.
No nie trzymam.
Mhm.
Ale odjazd, masakra. Dobra, czekajcie, ja, ja, ja,
U mnie, u, u mnie, u, u mnie, u mnie, u mnie to jest masakra odjazd. Ja nie mogę na razie, coś tam delikatnie ją ściągam, ale idzie bardzo ciężko. Bardzo
Na
ja na razie
ciężko.
ile ci odjechał?
pościgam. Yy, spróbuj, Dawid, teraz.
No dalej nie mogę.
To chwila, to ściągniemy to. I zaraz zobaczymy, bo u mnie też odjeżdża na maksa.
Już na pięćdziesięciu siedmiu metrach, ale odjechało od, od, od jachtu, od jachtu dosyć mocno ta ryba odjechała. Nie ma... O, o, u, luzuje żyłkę. Wprawdzie nie tak jak Merlin, chociaż te pierwsze losowanie było tak samo jak Merlin. Coś się pokazało, ale to daleko od jachtu. To jest pod powierzchnią wody ta ryba. Tylko nie wiem, co to było.
To jest tuńczyk na pewno.
Tak? Okej.
Tak.
To nie jest raczej chyba Merlin.
Jak Merlin, to musi być duży.
To najciekawsza jak dotąd moja walka i to z głębokości było stu kilkunastu metrów, tak?
Yy, Paweł, a na co ty łapiesz?
Plug sto piętnaście gram, osiem zero, ten jasny i łańcuch kałamarnic piętnaście centymetrów niebieski.
Okej, dobra. Ja skalowane sardynki. Skalę zamykam, skalę
Skalowane, ska, skalowane sardynki, ale na gruncie cisza. Dobra, na ośmiu metrach już go mam. siedem. Dobra, jest centralnie pod nami na jedenastu dwunastu metrach. Nie daję za wygraną jeszcze. Dobra. Ważne, aby żyłka szybko nie schodziła. Sprzęt to tam sprzęt, bo można go naprawić. Ale żyłka to... O, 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 o. Się zmęczył chyba. Czy go zobaczę? cztery metry, pięć. Kurde, znowu nura dał pod łódź. trzy metry, dwa metry. I z dwóch metrów na osiem, dziewięć, dziesięć. No skubane, jakie to silne jest. Z dwóch metrów. Z dwóch metrów już na dwadzieścia trzy. dwadzieścia cztery metry, z dwóch metrów. Już, już myślałem, że będzie ten... E, to coś wyciągnięte. A z dwóch metrów na dwadzieścia dziewięć, no.
U mnie już dziesięć. dziewięć.
Która to godzina? dwanaście. Trzeba będzie pójść po kawę. E, moja pierwsza ryba tutaj. E, nagram klip wideo, co by to nie było, z naszej wspólnej wyprawy.
No, powiem ci, ja, ja chyba szybciej wyciągnę jak ty. I widzę, to jest tuńczyk chyba.
Ładny, ładny.
Uj. O.
Ładny. Ładny.
Dzięki, piękny.
Ja mam troszeczkę żyłko tam chyba o kilogram chyba słabsze założone, bo na w pierwszej kolejności chcę tamtą zużywać.
Tak, to jest pacyficzny chyba.
U mnie?
Tak, tak. A nie, to jest, e, Boże, wielo, wielkooki? Wielo. Jak on to miał?
Znowu odjazd, no nie, no znowu odjazd.
Chyba ten co no.
Kurde, znowu odjazd. Ja pierdzielę, co za walka. O panie kochany. No, grubo, grubo. Na, na gruncie totalna cisza, bo grunt na, na same dno został spuszczony. A to chyba już czymś chyba jednak chyba niepotrzebnie, bo można zablokować szybciej. czterdzieści metrów. A, a był na dwóch metrach, nie?
Aha, zobaczcie, na łodzi może być tylko dwóch kapitanów.
O, widzisz, no to... Z... Aha, to nie, nie wiedziałem nawet.
O.
A, widzisz, nie wiedziałem. Okej. No to zmienia postać rzeczy.
Dwóch kapitanów. No to to fajnie, że, że to już zagadka rozwiązana.
Powiedz mi, gdzie ty, gdzie ty masz tam rybę, majster?
Po, pod nami jest. dziewiętnaście metrów.
Aha.
Pod nami teraz. Centralnie pod nami już.
Nie zrobimy nic. Nie zrobimy nic.
Już teraz nie. Już teraz akurat nie.
No bo ja tutaj
Kurde, też mam rybę.
motor odpalam, jak coś to czekam. Albo tył, albo przód to.
Znaczy... O! Coś było widać. Chyba tuńczyk.
Nie, widać go. Widać, ja go w ogóle ja go tutaj znajduję.
Tuńczyk. Tuńczyk. Tuńczyk, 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 tuńczyk to jest. To jest tuńczyk. To jest tuńczyk. To jest tuńczyk.
Pacyficzny.
Proszę tylko mi nie mówić wcześniej. Dobra. Wyciągaj to. U, panie.
No, <laughs> powiedziałem.
sto osiem, sto osiem kilo. sto osiem kilo. osiem.
Walkę to, to ja nie wiem.
No. Bonus za wspólne wędkowanie pięćset siedemdziesiąt trzy expa, za członków klubu sześćset pięćdziesiąt expa. Ja zrobię to też z drugiego screena ewentualnie, żeby porównać. osiemnaście tysięcy czterysta ponad doświadczenia, gotówki trzydzieści pięć tysięcy.
Pięknie.
Eee,
Dawid, a ty jak tam? Branie masz cały czas, czy?
No, miałem branie, ale puścił. Zarzuciłem tego pluga, zaatakował i wypłył.
To słuchajcie, Paweł, rób
No to
okay.
zdjęcie i ja kręcę tutaj rogala.
Eee, postawię, postawię tutaj e, marker, bo to jest tuńczyk wielkooki, mój nowy gatunek w, w ogóle.
Dobra. Bo silnik już na pięć procent chodzi.
Wielkooki. Wielko... I to będzie pogoda mix na pewno. Bo ogólna prognoza pogody jest mix, tylko że mam teraz słoneczko. O. Dobra.
Słoneczko teraz ma dwadzieścia sekund.
Ale ogólno jest mix. Kurczę. Ale walkę dał, e, walkę dał przednio. E, zmie...
Mhm, warto wejść.
Walkę, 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 walkę do przednio.
jeszcze nie, bo ja takiego samego medalowego wyciągnąłem i on w ogóle nie walczył.
Mhm. Ale to widzisz, różnie, różnie to bywa, nie?
No tak.
Zmienię przynętę.
Dobra, Paweł, tam opisujesz, to ja ruszam.
Znaczy już marker opisany jest, wiesz?
Dobra, to ja ruszam łodzią, nie tracimy czasu. W kółeczko, co? Kręcimy.
Tak.
Na gruncie nie wiem, czy miałem branie, czy też nie. Ale sprawdzę.
A ktoś z was testował te pilkery nowe?
E, nie, bo pilkery, pilkery są, Dawid, Dawidzie, w tym tańszym dodatku, w tym nie ma. Natomiast w tańszym nie ma kałamarnic, e, a u nich są pilkery w tym, i to jest ta różnica.
Bo ja dostałem ten pilker za eksplorację i nic jeszcze nie zrobiłem.
Znaczy to ten... O, branie mam, branie mam, branie mam, e, kurczę, branie mam. Ole uderzenie. Dobra, dwa klipy chyba zapiszę.
Ja też.
Ale uderzenie i to odłoży, odłożyłem, e, bym, bym poprosił do tyłu delikatnie, odłożyłem tylko kij, bo zarzucałem grunt, nie minęło, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści sekund i, i, i widzę, szczytówka się wygięła, trzymał, nie puścił, no to myślę, zacinam i siedzi.
Jest to
Tym razem ośmiorniczka trollingowa, osiemdziesięciopięciogramowa i pod łańcuch kałamarnic.
O! Branie!
Pod nami jest.
Ale idzie.
Pod nami jest. Oby takie emocje były jutro. <laughs>
Będą.
Eee, ciekawe co tym razem.
Co tam korygować? Lewo, prawo, góra, dół, że tak powiem.
O. Idzie, idzie, idzie ciężarem. Ciężko... Aha, e, się zbugowało dźwięk hamulca, okej. Ciężko mi powiedzieć, bo jest e, pod delikatnym kątem e, do dna ustawiona.
Na dwóch wędkach mam rybę. Nie no.
<laughs>
Boże święty.
Ja miałem na, na trzech, to to jest zabójstwo.
Ale te, te wędki z Kongo trochę słabe są na te yy,
Naraz. A, a co ja mam powiedzieć, gdzie po trzech rybach Monkonzi zostało praktycznie w połowie zdewastowane? <laughs> No.
Ja dziesięć minut walczyłem ze zwykłym psim tuńczykiem.
Dobra. Ale to chyba na razie dwieście pięćdziesiąt metrów, które nawinąłem na spinning, na razie jest spoko.
Tak, tak. Ja mam, powiem ci, trzysta pięćdziesiąt.
Dobra. Co innego, jak będziemy łowić na głębokościach dwieście metrów plus.
O!
Tak, tak, widzę, widzę, jest branie. O Boż.
O!
Pełna skala.
Jedna ryba mi spadła niestety.
Pełne skale w zasadzie.
Oho! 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 Tuńczyka mam.
Co za jedna ryba?
Tuńczyka mam.
O.
Jest, no.
Tuńczyka mam. Bo ja wi-, wi-, widziałem. Ja też tuńczyka mam, bo widziałem.
Nie, to błękitny płyn.
O, e, błękitne płetwy, no.
Pompowanie, podciąganie, pompowanie. Poczy, tym razem ośmiorniczka trollingowa, ale uderzenie momentalne nastąpiło. Walka będzie dużo krótsza, to chyba ten tuńczyk chyba to jest pacyficzny? To jak go dobrze widziałem? Życiówka. <laughs> Okej, bo to pierwszy. <laughs> Dobra, do siaty.